Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj, drodzy Państwo, przypomnę postać Antoniego Macierewicza, zamachowca smoleńskiego, twórcy smoleńskiej religii, kustosza, kapłana tej religii, człowieka, który sprawił, że znaczny odsetek Polaków uwierzył w zamach w Smoleńsku dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Jest takie parę zdań z Antoniego Macierewicza, które powiedział kilka lat temu, które mogłoby posłużyć za motto jego działalności publicznej w zakresie katastrofy smoleńskiej. Im bardziej sprzeczne z prawdą jest kłamstwo, tym skuteczniejsze. Ono nie może być bliskie prawdy, ono musi być skrajne, brutalnie przeciwne e, prawdy. Jeżeli ktoś komuś coś ukradł, to ma powiedzieć, że jest odwrotnie. Ma powiedzieć brutalnie, jasno i wprost, że jest odwrotnie. Tylko wtedy ma szansę na skuteczne przekonanie kogokolwiek do swojego punktu widzenia. I tak właśnie według tej metody, notabene metody doskonale znanej wszystkim służbom specjalnym na całym świecie, które to służby wyznają dwie zasady. Po pierwsze, generalnie wszystkiemu zaprzeczamy. Po drugie, jeżeli cię łapią za rękę, to mówisz, że nie jest to twoja ręka. I nawet jeżeli na przykład jesteś przyłapany w zero-jedynkowej sytuacji, na przykład nagi z kobietą w łóżku, to i tak tłumaczysz, że do niczego nie doszło i ten, kto widzi, to po prostu ma jakieś zboczone myśli, narzucające się skojarzenia, które świadczą raczej o nim, a nie o tym, co widzi. To jest właśnie taka metodologia. Tu nie ma miejsca na wątpliwości. Dlaczego Antoni Macierewicz dopuścił się stworzenia religii smoleńskiej? W ogóle zacznijmy od tego, że on na przestrzeni tych już będzie niedługo dwunastu lat tworzył coraz to nowe teorie. Zaczynał od sztucznej mgły, potem było też do, przez moment było też dobijanie rannych, e, spisek, w którym brali udział kontrolerzy. Obecnie jest to teoria, była też brzoza, której nie było, pancerna brzoza, potem była, że brzozy nie było, a teraz obecnie jesteśmy na etapie wybuchów. Oczywiście Macierewicz opowiada o tym, że ma dowody, których nie pokazuje. Opowiada o tym gdzieś tam półgębkiem, że Polacy nie są gotowi na e, prawdę o katastrofie smoleńskiej. Ale tak naprawdę to jest kwestia zręcznej manipulacji, bo stając się kapłanem religii smoleńskiej, religii tych ludzi, którzy wierzą w jakiś bliżej niesprecyzowany spisek, bliżej niesprecyzowanych zamachowców, Bo niby pokazują, że jest to dzieło Rosjan, ale jak jest lepszy kontekst, to wplatają w to Polaków. Żeby było jeszcze śmieszniej, ta narracja Macierewicza o tym, że zamachu dokonali Rosjanie, bardzo się w Rosji podoba, oni ją bardzo wspierają. Kiedy były pokazywane w Polsce filmy pożytecznych idiotów, właśnie takich, którzy pracują od... Wydawało im się, że tworzą jakieś dokumenty dotyczące prawdy, pokazując na przykład, jak Rosjanie niszczą wrak smoleński, co ma dowodzić ich winy, no to trzeba tylko zadać pytanie, kto wpuścił te ekipy do tego, żeby mogły filmować, jak rosyjscy policjanci niszczą te wraki. No przecież to jest ordynarna, zwyczajna prowokacja. Rosjanie doprowadzili do tego, że kupa złomu, która leży u nich i niszczeje pod Smoleńskiem, stanowi jakiś punkt odniesienia dla polskiej polityki. Był taki moment, że wystarczyło, że umyli ten wrak i tutaj ktoś dostawał w Polsce drgawek. No, z kupy złomu zrobili po prostu narzędzie wpływu na obce państwo i Antoni Macierewicz im w tym wyraźnie pomógł. Oprócz tych, tego, że stając się kapłanem religii smoleńskiej, Macierewicz zyskał immunitet. Ci z Państwa, którzy obejrzą mój e, starszy film o Macierewiczu, wiedzą o tym, że przedstawiłem go tam jako cynika. To jest człowiek, który z jednej strony miał związki ze środowiskami masońskimi, z drugiej strony deklaruje się jako taki, taki pryncypialny, bardzo wierzący katolik, ale jeszcze z drugiej strony, będąc na przykład członkiem komisji e, e, likwidującej wojskowe służby informacyjne, później e, komisji weryfikującej W S I, która, znaczy będąc komisji, członkiem komisji weryfikującej e, wojskowe służby informacyjne, e, tam taka była historia, która utkwiła w pamięci jej członkom, kiedy to właśnie taki demonstracyjny katolik e, Antoni Macierewicz e, jadł mięso w Wielki Piątek. Ale to właśnie tylko dygresja pokazująca o tym, że Antoni Macierewicz jest człowiekiem cynicznym. On dzięki temu, że stał się tym kapłanem religii smoleńskiej, zyskał ogromny wpływ na Jarosława Kaczyńskiego. Zyskał możliwość kreowania polityki, która, z którą się nie zawsze Kaczyński zgadza, ale przez to, że mamy do czynienia właśnie z kapłanem religii smoleńskiej, to Kaczyńskiemu bardzo niewygodne jest atakować Macierewicza, marginalizować jego wpływy. To dość dobrze było widać, kiedy on w dwa tysiące piętnastym roku nieoczekiwanie został szefem Ministerstwa Obrony Narodowej i przez dwa lata swoich tam niszczycielskich rządów e, udało mu, udawało mu się przetrwać. I to było mimo, mimo jakiegoś tego pasma, jakichś porażek, które ponosił. E, był nietykalnym właśnie z racji tego, że cały czas miał tę religię smoleńską za sobą i cały czas miał tych wiernych. To, co go dzisiaj kompromituje, to jest to, że w siódmym roku rządów e, Prawa i Sprawiedliwości nie udowodnił żadnego spisku, nie udowodnił niczego, co by miało e, w ogóle cokolwiek wspólnego z teoriami, które głosił. Jak bardzo cynicznie działa e, Antoni Macierewicz, to wystarczy sobie zrozumieć, że on po prostu sączy e, takie półprawdy, niedopowiedzenia, w ogóle nie zajmuje się tym, tak jak właśnie mówił w tym, w tej swojej wypowiedzi, że im bardziej sprzeczne z prawdą jest kłamstwo, tym jest skuteczniejsze, więc on nie zajmuje się tłumaczeniem, dlaczego te wersje zamachu się zmieniają, dlaczego one są właśnie wewnętrzne, sprzeczne, dlaczego w ogóle nie wiadomo, jak to tak naprawdę miało być, kto miałby to zrobić i po co. On się nie zajmuje logiką, on po prostu, powiem tak, gdyby dzisiaj ktoś znalazł naprawdę stuprocentowe dowody na zamach, to po tym, co zrobił Macierewicz, to nikt się nad tymi dowodami by nie pochylił, bo on już zasadził tyle drzew, że po prostu ten liść, który ewentualnie ktoś by chciał wyszukać, jest po prostu no, niewidoczny. To jest po prostu, on ukrył ewentualną prawdę, gdyby co, cokolwiek było tutaj niewyjaśnianego, niewyjaśnianego, bo to historia jest bardzo prosta. Jest to, był tam bajzel, chaos, zastraszeni przez przełożonych piloci, którzy bali się odmówić, żeby nie stać się obiektem hejtu. To wszystko to już było, to już przyczyny katastrofy smoleńskiej są doskonale znane. Ja sobie jednak pozwoliłem na taki drobny żart, żeby Państwu uświadomić e, ogrom manipulacji Antoniego Macierewicza, jak łatwo zrobić z Antoniego Macierewicza zamachowca. Czyli człowieka, który dokonał zamachu w Smoleńsku. Przecież na przykład mogliśmy ustalić następujące rzeczy, że Antoni Macierewicz bardzo interesował się e, wizytą prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Smoleńsku. E, Na przykład trzynastego marca dwa tysiące dziesiątego roku gruzińska telewizja Imedi wyemitowała program informacyjny mówiący o ponownej inwazji wojsk rosyjskich na Gruzję. Ten quasi-reportaż posługujący się prawdziwymi materiałami zdjęciowymi sprzed paru miesięcy zawierał jednak wizję, co mogłoby się zdarzyć w przyszłości. Był w nim wątek samolotu z prezydentem Lechi, Le, Polski Lechem Kaczyńskim, który został zestrzelony przez rosyjskie rakiety, w wyniku czego wszyscy pasażerowie ponieśli śmierć. Program Sa- wywo- wywołał oburzenie samego Saakaszwilego, jednak w prezydenckim B B N wiele osób zastanawiało się, czy wizja przedstawiona w gruzińskim programie to nie jest ekspresja jednego z możliwych planów Kremla.
E, dziwne było również to, że rosyjskie media z dziką furią rozszarpały gruziński program już następnego dnia. Czuć w tym było wszystkim ostrzeżenie dla Polski. I oto w okolicy siódmego marca w kancelarii prezydenta zaczęły się rozmowy, czy powinien on jechać do Katynia. Kluczową rolę w tych rozmowach odegrał Macierewicz. To on narzucił uczestnikom tych rozmów swoją optykę. I według właśnie Macierewicza prezydent powinien jechać do Katynia, znaczy po, polecieć do Katynia i to właśnie samolotem z całą państwową delegacją. Tuż przed yy, wylotem Macierewicz doprowadził do tego, że z, yy, oczernił szefa kancelarii prezydenta Władysława Stasiaka, odizolował go, wpłynął na yy, organizację wizyty. Yy, prezydent już przed yy, samą wizytą nie przyjmował Stasiaka, ponieważ yy, właśnie Macierewicz go oczernił. Yy, Według... Można tutaj właśnie budować. Tutaj ja pokazuję Państwu, jak można zbudować z faktów narrację. No i na końcu postawiamy tezę. Jak to się stało, że Macierewicz, który wysłał samolotem Lecha Kaczyńskiego do Smoleńska, sam pojechał pociągiem. I teraz zadajemy kolejne pytania. Czy to było przypadek, że Macierewicz, który miał, słyszał podobno o plotkach, bo przecież takie rzeczy też się zdarzały, że plotkach, jakichś informacjach, że jest planowany zamach na głowę państwa, sam jedzie pociągiem, ale prezydenta wysyła samolotem? No więc, drodzy Państwo, mam nadzieję, że pokazałem, jak łatwo jest zbudować klimat insynuacji i klimat podejrzliwości, rzucania podejrzeń na kogoś tylko i wyłącznie na bazie odpowiedniego intona- odpowiedniej intonacji manipulowania faktami. Antoni Macierewicz nawet w ogóle nie, nie przejmuje się, czy, to, czy te fakty mają coś wspólnego z rzeczywistością, czy nie. On się nie, na przykład nie przejmuje, czy te wybuchy w ogóle mają e, jakieś racje bytu w ogóle, czy w ogóle można byłoby na przykład, e, to taka te, teza, która tam przebijała się, że gdzieś w pewnym momencie środowiska Macierewicza lansowały tezę, że ładunki wybuchowe zostały podłożone w obu Tupolewach, tylko że w tym Tupolewie podczas remontu właśnie Kaczyńskiego zostały odpalone. No. No, opowiadać różne rzeczy można. No. No, wypada tylko ubolewać, że człowiek, który tak cynicznie zabawił się faktami i wykreował właśnie kłamstwo smoleńskie, który poróżnił Polaków, który że tak naprawdę zdestabilizował Polskę na wiele, wiele lat, tworząc właśnie tworząc kłamstwo smoleńskie, religię smoleńską opartą na kłamstwie, ma tak duży wpływ na naszą rzeczywistość. Drodzy Państwo, jak tradycyjnie kończę. Jeżeli się podobało, to proszę o subskrypcję kanału i łapkę do góry. Jeżeli e, Państwo macie ochotę na więcej ciekawych informacji, zapraszam na portal wieści dwadzieścia cztery kropka p l. A tych z Państwa, którzy chcieliby poczytać trochę więcej o historii, to zapraszam do e, kiosków i do salonów prasowych po historię bez cenzury, numer, w którym opowiadamy o historii inflacji, czyli o tym, skąd się wzięła drożyzna i dlaczego zawsze odpowiada za nią władza. Temat bardzo na czasie. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.